Pierwszą część inwestycji wykonano w 2021 roku w ramach budżetu obywatelskiego z 2019 roku. Wtedy powstało ogrodzone boisko z piłkochwytami. Teraz miasto rozpoczyna drugą część tego zadania.
Drugi etap jest nieco większy, bo obejmuje on to, co pozostało po zaprojektowanym i wybudowanym boisku, czyli będą to urządzenia zabawowe dla najmłodszych, dla nieco starszych dzieci, elementy street workoutu, elementy siłowni zewnętrznej. No i to, co będzie już jak gdyby dopełnieniem całości, pięciolinia z półkulami gumowymi, co na pewno sprawi najmłodszym mieszkańcom Redzikowa wiele radości, bo będzie można te kule podobno przesuwać, czyli tak jak nutki na pięciolinii będzie można bawić się w ten sposób, a będzie to też pokazywało, że nazwa tego placu zabaw jest nazwą adekwatną do tego, co znajduje się na placu zabaw.
Pojawią się tutaj także nowe nasadzenia, wiśnie ozdobne, nowe trawniki oraz mała infrastruktura. Teren zostanie również oświetlony.
Teren po prostu będzie przeznaczony dla rekreacji, wypoczynku i spędzania wolnego czasu dla różnych grup wiekowych, od najmłodszych dzieci, od najmłodszych mieszkańców naszego miasta do seniorów.
Plac budowy przekazano dzisiaj, a wykonawca będzie miał czas do końca czerwca na wykonanie zadania.
Więc wakacje, które są zawsze czasem, gdzie dzieci mają nieco więcej czasu, będą po prostu mogły te dzieciaki tu przychodzić na ten plac muzyków i po prostu bawić się razem.
Koszt inwestycji to ponad 1 460 000 złotych.
Nie jest to inwestycja tania, ale jednak warto było, bo jak Państwo zresztą widzicie, że teren ten naprawdę potrzebował rewitalizacji, bo tu spędzają czas nasi mali kołobrzeżanie i na tym boisku widać, że po prostu jest to miejsce, które jest wypełnione od wczesnych godzin porannych do późnych godzin popołudniowych radością, śmiechem i zabawą.